Raz, jeden. Witam Państwa serdecznie. Otwieram obrady dziewiętnastej sesji Rady Powiatu we Włodawie szóstej kadencji. Dzisiejsza sesja zwołana jest na wniosek zarządu w trybie nadzwyczajnym. Według listy obecności na piętnastu radnych obecnych jest radnych czternastu, co stanowi niezbędne kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Proponowany porządek obrad otrzymaliście Państwo w zawiadomieniach. Czy są uwagi do porządku obrad? Nie widzę. Przechodzimy do punktu drugiego. Podjęcie uchwał. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Projekt uchwały wraz z materiałami otrzymaliście Państwo w zawiadomieniach. Czy są jakieś uwagi, pytania? Proszę bardzo, otwieram dyskusję w tym punkcie. Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do procedury głosowania. Proszę o naciśnięcie odpowiedniego przycisku.
W głosowaniu udział wzięło czternastu radnych, dwunastu radnych było za przyjęciem uchwały, dwóch radnych wstrzymało się od głosu. Stwierdzam, że uchwała nr dziewiętnaście przez sto czternaście przez dwadzieścia w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego została przyjęta. Zamykam punkt dwa jeden. Przechodzimy do punktu dwa dwa. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dwudziesty rok. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę bardzo. Proszę pan radny Mariusz Zańko.
Panie Przewodniczący, mam pytanie. Tu zwiększamy wydatki na administrację publiczną do pięciu milionów siedmiuset osiemdziesięciu sześciu tysięcy i zwiększamy w punkcie wydatki na realizację zadań statutowych dwadzieścia pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych. Chciałem zapytać się dokładnie, na co te prawie dwadzieścia pięć tysięcy będzie przeznaczone.
Było. Proszę bardzo, pani skarbnik. K F S chyba, nie?
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, dwadzieścia pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych jest to dofinansowanie szkoleń pracowników. Z tego dwadzieścia tysięcy dwieście trzydzieści osiem złotych jest to Krajowy Fundusz Szkoleniowy i oczywiście po stronie dochodów jest ta kwota wprowadzona, a pięć tysięcy pięćdziesiąt dziewięć złotych jest to udział powiatu. Jak wiemy, samorządy mają obowiązek dokształcać pracowników, w związku z czym powiat korzysta z funduszu szkoleniowego i w tym przypadku dofinansowanie obowiązuje powiat dwadzieścia procent, natomiast osiemdziesiąt procent jest to fundusz szkoleniowy. Przeznaczony zostanie na szkolenia, dokształcanie podyplomowe. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan radny Wiesław Holaczuk.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja mam pytanie, ile powiat będzie dokładał do przejazdu, bo widzę czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy. To jest kwota dofinansowania, czy tutaj jakiś wkład własny jest przewidziany, w jakiej kwocie? Bardzo proszę. I w jakiej kwocie ewentualnie, jeżeli pan starosta wie, to gminy tu się dokładają.
Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, z gminami mamy porozumienie, że środki, które należy uzupełnić przy przewozach ze strony samorządów, są dzielone po połowie. Połowę tych środków wykłada powiat, połowę pozostałe gminy solidarnie. Tak, tak wygląda sprawa dofinansowania tych przewozów. Natomiast jeżeli chodzi o oczywiście symulacje są wykonane, jeżeli chodzi o roczne zabezpieczenie i zabezpieczenie środków. Niemniej jednak tutaj szczegółowo jest liczone z miesiąca na miesiąc, ponieważ my pokrywamy tylko deficyt, a jaki ten deficyt występuje, to dopiero wiemy po zamknięciu miesiąca i przedstawienia dokumentów przez przewoźników świadczących te usługi. Ponieważ jest różne natężenie uczestników tych przejazdów, różne również w innych liniach. Myślę, że wyczerpujące. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę, pan radny Mariusz Zańko.
Jeszcze mam jedno pytanie. <clears throat> Na sesji budżetowej wnioskowałem o przesunięcie dwudziestu pięciu tysięcy z, ze środków przeznaczonych w rozdziale Administracja Publiczna w tirecie dotyczącym zakupu samochodu. Nie uzyskałem wtedy aprobaty radnych koalicji rządzącej. Są oszczędności, no nie w takiej wysokości, jak się spodziewałem, ale jakieś są, bodajże około trzynastu i pół tysiąca złotych. A kiedy zostanie jakby spełnione to, co pan starosta zapowiadał, czyli przesunięcie środków z planowanego zakupu samochodu sto pięćdziesiąt pięć tysięcy i przeznaczenie ich na sport, a dokładnie na piłkę nożną. Zresztą takie były też oczekiwania radnych, między innymi pana radnego z Hanny i między innymi radnego z Włodawy Edwarda Łągwy, który mówił o tym, że teraz zagłosuje, ale czeka na, na te zmiany, jeśli chodzi o zwiększenie środków na piłkę nożną.
Oczywiście. Czy ktoś z Państwa w tym punkcie?
Następne planowane zmiany w budżecie są przewidziane na, ses- na najbliższą sesję. Myślę, że będzie to w marcu i wtedy zmiany, które będą dokonywane w budżecie, Państwo otrzymacie łącznie z zawiadomieniem.
Dziękuję.
Rozumiem, że pan starosta przesunie na piłkę nożną te środki. Zarząd.
Panie radny, nie weszło to na posiedzenie zarządu i nie mogę w ten sposób odpowiadać panu, czy przesunę na piłkę nożną, czy nie. Ja w, pamiętam, że na tej sesji budżetowej mówiłem, że na pewno będą oszczędności, które zostaną zagospodarowane na inne wydatki. I e, proszę mnie e, nie ciągnąć za język, na co zostaną wydatkowane środki, bo to jest po pierwsze decyzja zarządu, na co zaproponuje, a po drugie to jest decyzja Rady Powiatu. Dziękuję.
Proszę, pan Mariusz.
Czy pan będzie miał wolę e, zaproponować taką zmianę?
Czy ktoś w tym punkcie z Państwa jeszcze nie widzę? Przechodzimy do procedury głosowania. Kto z Państwa?
Nie, nie uzyskałem odpowiedzi od pana starosty. Spytałem się, czy pan starosta będzie miał taką wolę dokonać takich zmian.
Nie dokonywałem analizy wydatków e, budżetowych i w chwili obecnej panu nie, nie odpowiem na te pytanie.
No tak wyjątkowo yy, trwa głosowanie, także przegłosujemy
Dziękuję.
Tylko proponuję, trzymam kciuki za inicjatywę pana radnego Edwarda Łągwa, który jest wielkim y, sympatykiem sportu i wierzę, że pan Edward Łągwa zaproponuje taką zmianę.
i dopiero
Od razu dziękuję z góry.
bardzo proszę o przyciśnięcie odpowiedniego przycisku. Można dyskutować teraz w zasadzie, bo mam rozumieć, że dyskusja się wyczerpała. W głosowaniu udział wzięło czternastu radnych, czternastu radnych było za podjęciem uchwały. Stwierdzam, że w wyniku głosowania uchwała numer dziewiętnaście przez sto piętnaście przez dwadzieścia w sprawie zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dwudziesty rok została przyjęta. Zamykam punkt dwa dwa. Przechodzimy do punktu trzeciego. Zakończenie obrad. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam dziewiętnastą sesję Rady Powiatu we Włodawie szóstej kadencji.